Dziś zaczynamy nietypowo, bo zamiast na mapie świata w moim mieszkaniu jesteśmy w Warszawie przed gmachem polskiego parlamentu na ulicy Wiejskiej. Budynek za moimi plecami zna chyba każdy z Państwa i nie ma znaczenia to, czy poza krajem jesteście Państwo krótko czy długo. To jeden z najbardziej charakterystycznych elementów stolicy i fundament polskiej demokracji. Jednym ze sposobów na utrzymywanie więzi z krajem jest właśnie głosowanie Polonii i Polaków mieszkających za granicą w wyborach parlamentarnych. Dziś opowiem zatem Państwu, co zrobić, by 13 października zagłosować na posłów i senatorów. Nieważne, w którym miejscu na mojej mapie świata Państwo mieszkacie, w każdej polskiej placówce dyplomatycznej, w polskiej ambasadzie czy w polskim konsulacie jest obwodowa komisja wyborcza. Listę tych komisji znajdziecie Państwo oczywiście i na moim fanpage'u, i na mojej stronie www.annagodzwon.pl. Stamtąd będziecie się mogli Państwo dowiedzieć, gdzie będziecie mogli Państwo zagłosować. W takich miejscach, w których są duże skupiska Polonii, jak na przykład Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, takich komisji jest kilkanaście, a czasami nawet kilkadziesiąt. Wszystko po to, by jak najbliżej Polakom mieszkającym poza granicami Polski było do miejsca, w którym będą mogli zagłosować. Przypomnę, że ustawodawca niestety zlikwidował możliwość głosowania korespondencyjnego przez Polaków za granicą. To na pewno dla wielu z Państwa może być utrudnienie, bo do najbliższego punktu wyborczego możecie mieć Państwo naprawdę spory kawałek, ale wierzę, że jeśli będą chcieli Państwo wziąć udział w wyborach parlamentarnych, nie będzie to dla Państwa większym problemem. Może po prostu można pojechać na wycieczkę do jakiegoś większego miasta, gdzie obwodowa komisja wyborcza w tych wyborach zostanie utworzona. Aby zagłosować w polskich wyborach parlamentarnych za granicą, trzeba mieć polskie obywatelstwo, polski dokument tożsamości, czyli paszport, a tam, gdzie można wjechać na dowód, dowód osobisty. Trzeba mieć oczywiście ukończone 18 lat i posiadać czynne prawo wyborcze, czyli osoba, która chce głosować, nie może być pozbawiona praw publicznych prawomocnym orzeczeniem sądu, nie może być pozbawiona praw wyborczych prawomocnym orzeczeniem Trybunału Stanu, nie może wreszcie być ubezwłasnowolniona prawomocnym orzeczeniem sądu. Nasz zamiar głosowania w wyborach za granicą należy zgłosić właściwemu konsulowi. W takim zgłoszeniu należy podać nazwisko i imiona, imię ojca, datę urodzenia, numer ewidencyjny PESEL, adres zamieszkania lub pobytu za granicą A jeśli za granicą jesteśmy czasowo, powinniśmy także podać adres naszego stałego zamieszkania w kraju, czyli ten adres, pod którym jesteśmy wpisani do rejestru wyborców. No i na koniec numer ważnego paszportu lub numer ważnego dowodu osobistego, tam gdzie, jak wspominałam, możemy wjechać na dowód. Wszystkie te dane musimy przekazać do właściwego miejscowo konsula najpóźniej do czwartku przed wyborami, czyli do 10 października. Możemy to zrobić osobiście, listownie, faksem, mailem, telefonicznie. Mogą to Państwo także zrobić przez specjalny system rejestracji przez internet. Ten system działa już od kilku wyborów, sprawdza się, więc na pewno dla wielu z Państwa będzie to dogodna forma zarejestrowania się w wyborach parlamentarnych. Warto i należy pamiętać o tym, że trzeba to zrobić najpóźniej do 10 października. Przypomnę Państwu również, że jeśli mieszkają Państwo w Polsce, a 13 października wybierają się Państwo na przykład na wycieczkę zagraniczną, to także możecie Państwo w miejscu, gdzie jest utworzona obwodowa komisja wyborcza do wyborów parlamentarnych, zagłosować. Wystarczy albo właśnie dopisać się w sposób, o którym przed chwilą powiedziałam, do spisu wyborców prowadzonym we właściwym konsulacie w kraju, do którego jedziemy, albo wziąć ze swojego urzędu miasta lub gminy zaświadczenie o prawie do głosowania. I z takim dokumentem mogą Państwo głosować w dowolnej obwodowej komisji wyborczej na całym świecie, a także w komisji na polskich statkach morskich, bo także i takie komisje w wyborach parlamentarnych mogą zostać utworzone. Gdyby ktoś z Państwa zarejestrował się na głosowanie w konsulacie, bo stale lub czasowo mieszka za granicą i nagle okazałoby się, że na 13 października musicie Państwo jechać do Polski, to konsul wystawi Państwu takie zaświadczenie o prawie do głosowania, z którym będziecie mogli w dowolnej polskiej obwodowej komisji wyborczej zagłosować. No i bardzo ważne informacje na koniec. Za granicą głosujemy tak jak w Polsce 13 października w godzinach od 7 do 21 czasu lokalnego. Tylko Polacy na zachodniej półkuli muszą pamiętać o tym, że u nich wybory odbędą się dzień wcześniej, 12 października, także w godzinach od 7 do 21 oczywiście czasu lokalnego. Ten dzień wcześniej spowodowany jest tym, że wybory za granicą nie mogą skończyć się później niż wybory w Polsce. Gdyby zaczynały się one w niedzielę, no to wtedy w kraju mielibyśmy już po głosowaniu, a na przykład w Stanach Zjednoczonych w niektórych miejscach wybory by jeszcze trwały, w związku z tym taka sytuacja jest niedopuszczalna, dlatego też Polacy mieszkający na zachodniej półkuli muszą pamiętać o tym, że do urn pójdą 12 października, czyli w Państwa sobotę.
I jeszcze jedna ważna informacja na koniec. W wyborach do Sejmu będziecie Państwo głosować na kandydatów z okręgu numer 19, z okręgu obejmującego Warszawę, a w wyborach do Senatu będziecie Państwo głosować na kandydatów z okręgu numer 44. To jest bardzo ważne, bo zgodnie z kodeksem wyborczym Polacy za granicą głosują na listy bądź na tych kandydatów, którzy startują w okręgu obejmującym dzielnicę Śródmieście miasta stołecznego Warszawy. Warto zajrzeć do internetu i wcześniej, zanim pójdziecie Państwo do urn, z tymi nazwiskami kandydatów się zapoznać.